W kontekście Bożego Narodzenia bardzo często powtarzamy takie powiedzenie: święta, święta i po świętach. I nie ukrywam, że jest ono dla mnie takim powiedzeniem dość okrutnym. Owszem, dotyka ono takiej przestrzeni kruchości czasu, ale może też dla niektórych spośród nas zakłamywać przestrzeń działania Pana Boga i sposób Jego działania. Bo czas ten, który my liczymy, jest inny od tego czasu, który liczy Pan Bóg. I jak patrzy On na czas? Jak przenika ten czas? Na początku, zanim przejdę do dzisiejszego słowa, chciałbym odczytać komentarz dotyczący Adwentu Odo Casela. Słowa, które towarzyszą mi właściwie od początku Adwentu i bardzo pomagają mi przeżywać ten okres. Mogą być dla niektórych taką klamrą spinającą ten czas, a dla niektórych może leciutkimi rekolekcjami, bo może niektórzy spośród nas mają poczucie, że nie najlepiej wykorzystali czas Adwentu, że niedobrze poszło z tymi postanowieniami. I chciałbym pokazać dzisiaj ten czas Adwentu troszkę inaczej, przez pryzmat właśnie słów Casela, ale też dzisiejszych czytań. Adwent, Adventus, Epifaneia, obecność lub raczej ustawiczne nadchodzenie i bycie obecnym. Słowo to łączy w sobie słodkie napięcie błogosławionego oczekiwania i witanie czegoś wiecznie nowego, z rozkoszowaniem się czymś stale obecnym. Bóg bowiem zawsze pozostaje tym, który przychodzi, bowiem Jego obecności nigdy nie zakosztuje się do końca. A ponieważ jest On wiekuistym, jest także ciągle nowym, również w swoim przychodzeniu. Adwent Pana nie jest zatem niczym innym, jak przyjściem Pana i obecnością Pana. Oznacza to spełnienie największej ludzkiej tęsknoty, gdyż od tysiącleci ludzie czekali na Zbawcę.
W tym oczekiwaniu tkwi szczególne napięcie Adwentu. I napięcie to trwa też i potem, kiedy Pan w Boże Narodzenie już przyszedł. Bowiem to, co boskie, nigdy się nie kończy, w przeciwieństwie do spełniania się ziemskiej nadziei. A więc tak, z jednej strony przyjdzie 25 grudnia i minie. I można powiedzieć, że rzeczywiście święta, święta i po świętach. I nawet od tej przestrzeni łaski można powiedzieć, że tak, tego dnia konkretnie Bóg chce udzielić wielu łask nam w przeżywaniu wiary. Ale trzeba mieć świadomość tego właśnie, co mówi Odo Casel, że właściwie z racji tego, że Bóg jest stale przychodzącym, stale dającym swoją obecność, to można powiedzieć, i w to wierzą chrześcijanie od wieków, że cały rok jest naznaczony wręcz adwentowością, czyli oczekiwaniem, czyli przychodzeniem Boga, Jego uobecnianiem się. Więc cały rok i każdy dzień może być adwentem i Bożym Narodzeniem. Nie tylko te 4 tygodnie i dzień 25 grudnia. Więc nie musimy być naznaczeni tym powiedzeniem święta, święta i po świętach, bo każdy dzień może być świętem. Bo każdego dnia w tym cudzie misterium, cudzie liturgii Bóg przychodzi, daje siebie. My oczekujemy Go i daje siebie On na ołtarzu. I to jest coś, czego nie możemy zapomnieć. Ale jednocześnie nie możemy nadużyć. Dzisiejsze słowo mówi właśnie o tej obecności Boga i Jego przychodzeniu. Bo z jednej strony mieliśmy do wyboru czytanie z księgi Sofoniasza i Pieśni nad Pieśniami, które mówią: Pan jest pośród ciebie, a jednocześnie Pan jest tym, który jako umiłowany idzie do ciebie. I wreszcie czytanie z Ewangelii. Spotkanie Maryi, która przybiegła do Elżbiety. Maryi Elżbieta, tak naprawdę też Jana Chrzciciela i Jezusa, którzy są w łonach tych kobiet. To spotkanie Maryi Elżbiety jest naznaczone przestrzenią przychodzenia Boga i obecności Go pośród ludzi. A więc chciałbym zachęcić do odkrycia dwóch rzeczy, uwrażliwienia się na dwie rzeczy. W tych dniach, w tym końcu Adwentu i zbliżaniu się Bożego Narodzenia, przez pryzmat tego słowa.
Mianowicie Adwent trwa każdego dnia. Boże Narodzenie w misterium jest każdego dnia i nie możemy przejść wobec tego obojętnie. Lecz chciałbym zaprosić Ciebie i siebie do tej wrażliwości. Wrażliwości na to, że On w misterium jest nieustannie i przychodzi nieustannie. Ale jednocześnie chciałbym zaprosić Ciebie, ale też siebie i życzyć sobie i Tobie, byśmy też odkrywali Boga, który nie przychodzi tylko w misterium, tylko w liturgii, tylko w Eucharystii, tylko w modlitwie, ale przychodzi też w tym, co my wyczuwamy w kontekście Bożego Narodzenia. Bo wyczuwamy, że kiedy rozmawiamy o Bożym Narodzeniu, to kojarzy się to nam z rodzinnością, z relacjami, spotkaniami, śpiewaniem. I Bóg rzeczywiście tak chce przychodzić w relacjach, spotkaniach, w rozmowach, w naszych rodzinach. Taką wybrał drogę, tak jak w tym spotkaniu Elżbiety i Maryi. Więc trzeba mieć przed oczyma te dwie rzeczy i je połączyć. Czyli przyjąć obecność Boga przychodzącego w misterium, w liturgii, być nim wypełnionym i odkrywać Jego przychodzenie w relacjach, a być może, tak jak Maryja, stać się tym, który przynosi obecność Boga. Bo jeżeli się nim wypełnimy w misterium, w liturgii, to staniemy się tymi, przez których On przychodzi, przez których staje się obecny, przez których On rodzi się w życiu innych ludzi. Amen.